Cześć, witam Was wszystkich bardzo gorąco. Dzisiejsze ćwiczonka są naprawdę bardzo łatwe, więc zapraszam. Ćwiczymy na nogi, na uda, na pupę i nawet trochę brzuszka. Także zaczynamy, siadamy na piłkę, bardzo wygodnie, tutaj wszystko ładnie prosto, klatka piersiowa do góry, broda na dół i troszeczkę się poruszamy, rozkręcamy. Dobrze, teraz trochę zjeżdżamy na dół, czyli ręce są do siebie i do góry. Wędrujemy do przodu nóżkami i siadamy, prawie że siadamy na piłkę. Tym razem do przodu i troszeczkę niżej. Także opieramy się wygodnie. Stopy są rozchylone, szerokość bioder, coś takiego. Także pupa prawie że dotyka do ziemi. Rączki są przed sobą i do góry się odpychamy i na dół. Starajcie się odpychać piętami, tak są takie modyfikowane przysiady. Powinniście poczuć w nóżkach ładnie i na dół. Także zróbmy jeszcze 10, powolutku, 9, 8, 7, bardzo delikatne ruchy, <laughs> 6, 5, 4, 3, 2 i ostatni raz. I siadamy wysoko na piłeczkę, wygodnie. Dobrze, siądźcie sobie ładnie, pięknie, prosto, plecy proste, klatka piersiowa do góry. Z tej pozycji mogą być ręce na biodrach, jedna noga do góry, ostrożnie pierwszy raz i na dół. Druga zmiana do góry, prosta noga i zginamy, stawiamy na dół. Zróbmy jeszcze raz to samo, czyli prawa noga do góry powolutku i lewa. Plecy proste, opuszczamy stopę, dobrze. Siądźcie sobie wygodnie, ja muszę zmienić pozycję. Teraz jedna noga, palce obciągnięte, prosta i do góry, i na dół, i do góry, bez opuszczania, bez dotykania do podłogi. 3. Starajcie się trzymać prostą. 4. Pięknie, nie zginamy pleców, nie garbimy się. 6. 7, powolutku. 8, może troszeczkę wyżej nóżkę. 9 i 10. Jeszcze zróbmy dwa razy. Raz i dwa. Pięknie, stawiamy na ziemi. I zmiana, druga noga. Obciągamy palce, noga prosta do góry. Raz, powolutku na dół. 2. Świetnie, trochę wyżej. 3 i 4. Trzymamy plecy prosto. 5, 6, 7, trochę wyżej. 8, tak jest. 9 i 10. Zróbmy jeszcze dwa razy. Raz I 2. Świetnie. Dobrze, na kolana. Bardzo powoli, delikatnie. Przekładamy piłkę przed siebie. Trzymamy ją w ten sposób. Kładziemy się na nią i przekładamy ciało do przodu. Także przekręcamy się, rolujemy się na piłce. Tego słowa szukałam. Dobrze. Dosyć daleko, przerolujcie się. Piłka powinna być pod biodrami. Ok? Ręce płasko na ziemi, tak żebyście się mogli podeprzeć do przodu, nogi do góry. Teraz bardzo szeroki rozkrok. Nie wiem, czy mnie widać, naprawdę. Szeroko. I tak, z tej pozycji, żebyście się dobrze podparli z przodu, nogi do góry i pięty razem. Ok? Raz. Zrobimy tego 15. 2. I szeroko nogi. 3. Bardzo szeroko. 4. Pięty razem. Starajcie się trzymać je prosto. 5. 6. Powoli. 7. 8. Szeroko nóżki. 9. I 10. Piłka pod biodrami. Raz. 2. 3. I 4. I mamy jeszcze raz. 5. Świetnie. Dobra, wracamy do pozycji wyjściowej. Powolutku. Głęboki wdech. Ja muszę zmienić pozycję, wy nie musicie. Dobra, wracamy, czyli robimy to samo. Rolujemy się do przodu. Podpieramy się rękami z przodu. Teraz tak, jeżeli możecie, starajcie się podnieść dwie nogi prosto do góry. Jeżeli nie, to tylko jedna i będziecie robić to w ten sposób na zmianę. Raz jedna, raz druga, tak żebyście nie stracili balansu. Bardziej zaawansowani, obydwie nogi do góry i pływamy. Starajcie się trzymać palce obciągnięte i nóżki proste. Albo delikatnie zgięte w kolankach. Oddychamy. Troszeczkę wyżej te nóżki. Tak jest. Czujemy, jak mięśnie pracują, prawda? Dobrze, jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Zatrzymujemy i wolniej. Raz, dwa. I wyżej stopy. 3, 4 i jeszcze raz. 5. Dobra, i przyspieszamy. 5, 4, 3, 2, 1. I jeszcze raz. 5, 4, 3, 2, 1 i powolutku opuszczamy stopę na ziemi. Świetnie, zabieramy głęboki wdech i wydech. Dobra, teraz przechodzimy na bok, czyli piłka jest przed nami w ten sposób. Jesteśmy na kolanach, piłka z boku. Przekręcamy się tak, aby jedna ręka była na ziemi płasko. Podpieramy się bardzo ładnie. I teraz początkujący. Jedno kolanko kładziemy na ziemi, tak żeby było dodatkowa podpórka. Wersja bardziej zaawansowana, nóżki proste, tak jest, bardziej będą pracowały mięśnie. Dobra, z tej pozycji jedna noga do góry i na dół. Do góry I na dół. Także jeszcze 10, obciągnięte palce. 9, powolutku to ćwiczenie. 8, 7, ciut wyżej to nóżka. 6, 5, zatrzymujemy na sekundkę. 4, nie machamy nogą, kontrolujemy. 3, 2 i ostatni raz. Na dół. Świetnie. Teraz noga do przodu, stopa płasko na ziemi. Okay. Noga ta, która była, ta dolna noga, do góry ją podnosimy i na dół. I do góry troszeczkę wyżej. Pracuje wewnętrzna część udek, prawda? Na dół. I zróbmy jeszcze dwa. I ostatni raz do góry i trzymamy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i opuszczamy stopy na dół. Przechodzimy na drugą stronę, czyli rolujemy piłkę z drugiej strony. Znajdźcie sobie balans, także na tą piłkę trzeba się jakoś wgramolić, podpieramy się ręką, żeby nie spaść. Nogi proste, albo pamiętajcie, możemy się opierać, jedno kolanko można mieć zgięte. Dobra, gotowi? I do góry nóżka. Raz, dwa, powolutku. Trzy, staraj się trzymać ciało w linii prostej. 4, 5, nie zatrzymujemy powietrza, tylko oddychamy. 6, 7, 8, 9 i 10. Zróbmy jeszcze dwa razy. Raz i dwa. Świetnie. Noga do przodu. Płasko stopa. Tylna noga do góry. I na dół. I do góry. I 3, 2. Ostatni raz. Trzymamy. 10, 9. Możemy trochę populsować. 6, 5, 4, 3, 2, 1 i powolutku opuszczamy obydwie stopy na ziemię. Świetnie. Głęboki wdech i wydech. Bardzo dobrze. Dobra. Kładziemy się na plecy. Okay. Płasko. Stopy na piłkę. Okay. I tak, piłka, czyli tak stopy stawiamy na piłkę. Z tej pozycji ręce są prosto na ziemi, głowa na ziemi. Starajcie się rozluźnić w miarę możliwości. Głęboki wdech i wydech. Tak jest. I z tej pozycji rolujemy piłkę do tyłu i podnosimy biodra do góry, tak aby tworzyło nasze ciało linię prostą, czyli te bioderka nie tak, tylko troszeczkę wyżej, dobra? I wracamy do pozycji wyjściowej. Dobra, także próbujemy powoli, trzy powoli. Raz. I do siebie.
2. I do siebie. I 3. Tym razem troszeczkę wyżej bioderka poproszę. I wracamy. Dobra, robimy teraz 2, troszeczkę szybciej. Raz, wyżej biodra. I 2. I zatrzymujemy się w tej samej pozycji. Czyli tworzymy mostek do góry bioderka. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I do siebie. Nabieramy głęboki wdech. I wydech. Staramy się rozluźnić. Zrobimy jeszcze raz tą samą seryjkę. Z tym, że zrobimy 10 razy, 10 mostków i za 10. razem zatrzymujemy. Gotowi? Ok, zaczynamy. Raz. I do siebie. 2. Do siebie. 3. I powrót. 4. Pięknie. I zróbmy jeszcze 5. Bioderka wyżej. I 6. Czujemy w nóżkach, prawda? 7. 8. Nie poddajemy się. Teraz trzymajcie jeszcze 2 razy. 9. Bardzo skuteczne ćwiczenie. I ostatni raz. 10 i zatrzymujemy bioderka wysoko. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i wracamy. Głęboki wdech. I odpocznijmy troszeczkę. Dobra, z tej pozycji możecie się lekko podnieść na łokcie albo po prostu zostać na plecach. Musicie znaleźć pozycję, która będzie Wam bardziej odpowiadała. Nóżki na bok, z tym, że żeby piłka Wam nie uciekła. Trzymamy piłkę, chwytamy ją stopami. Możecie trzymać nogi leciutko zgięte albo proste, będzie troszeczkę trudniej. Brzuszek też będzie pracował przy tym ćwiczonku, także postarajmy się, ok? Dobra, 10 razy piłka do góry, także ją chwytamy, mocno zaciskamy nogi i do góry. 10, na dół. 9 do góry, na dół. 8, świetnie, na dół. 7, 6, 5, bez opuszczania piłki na dół. 4, 3, 2 i ostatni raz i opuszczamy delikatnie piłkę na ziemi. Dobra, trzymamy piłkę, chwytamy ją nogami, kolana są zgięte, ok? I tak, możecie zostać w tej pozycji. W każdym razie, co robimy? Zaciskamy mocno kolana i ściskamy piłkę. Gotowi? Wydech, zaciskamy.
I rozluźniamy. Jeszcze raz nabieramy głęboki wdech, wydech i zacisk. I trzymamy. 3, 2, 1. Rozluźniamy. Tak jest, pracują uda, wewnętrzna strona. Jeszcze raz głęboki wdech, wydech, zacisk. Tak jest, świetnie. Trzymamy, trzymamy, trzymamy. I rozluźniamy. Jeszcze raz wdech i wydech, zaciskamy. Tym razem potrzymamy troszeczkę dłużej. 10, 9, 8, 7, ściskamy mocno. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźniamy. Świetnie. Ok, 3 sekundki przerwy i zrobimy to jeszcze raz. Tym razem już podtrzymamy troszeczkę dłużej zacisk. Ok, gotowi? Wdech i start. Zaciskamy, ściskamy mocniej. Jeszcze mocniej. Trzymamy. Ok, jeszcze 5 sekundek, ale naprawdę chciałabym, żebyście zacisnęli z całej siły. Ściskamy tą piłkę. 3, 2, 1. Rozluźniamy mięśnie. Świetnie. Dziękuję Wam serdecznie. To wszystko na dzisiaj. Do usłyszenia.